Natomiast ten mecz w Saragossie pamiętam e, dlatego, że chyba tam w piątej czy w dziesiątej minucie Kałuża strzelił przepięknego gola i wszyscy stanęliśmy. To był taki początek i mówię, co się dzieje? Strzeliliśmy gola w Hiszpanii, co teraz? No, jeden cztery, cztery jeden, ale, ale cuda się zdarzają. Był też Orest Lenczyk, który jak mało kto potrafił wymyślić zmianę, który, która no po prostu ten mecz obróciła. Trzy zmiany. No i dzisiaj o tym możemy rozmawiać z uśmiechami na twarzy.
No to, to jest dwumecz bardzo często przywoływany w ostatnich dniach, no dlatego, że tutaj przed Wisłą dzisiaj też zadanie odrobienia strat z pierwszego meczu. Nic nikomu nie wypominamy, ale tam w rewanżu no, Marcin Baszczyński na samym początku samobójczą bramkę strzelił. Natomiast udało się faktycznie te, te cztery gole odrobić. Dogrywka, szykują się rzuty karne i podobno było tak, że trwa wybieranie egzekutorów rzutów karnych. I ktoś do trenera Lenczyka powiedział: panie trenerze, Baszczu będzie strzelał.
Tak.
Na co on był tak zaskoczony, że no nie wykorzystał tej jedenastki.
Słuchaj, jesteście bardzo dobrze poinformowani, naprawdę. E, w dzisiejszym meczu jest Kaziu Moskal. Kaziu chyba strzelił tam bramkę, prawda? Z Realem Saragossa na trzy jeden, dobrze pamiętam?
Tak, tak, piękną taką.
E, z takiej wycofanej piłki walnął pod, pod, pod poprzeczkę. E, natomiast tak, historia była ciekawa, historia była fajna, bo Baszczu najpierw e, strzelił swojaka, a później trener Lenczyk przeprowadził zmiany, między innymi Kelechi wszedł na boisko i Kelechi też chyba strzelił gola, prawda? No i są rzuty karne i trener Lenczyk wyznacza właśnie Keleciego do, do rzutu karnego. Mówi trenerze, nie. Baszczu strzelił swojaka, to musi się odkuć, że tak powiem. Podszedł, strzelił jak strzelił. Eee, pewnie do, do dziś to Baszczu pamięta, ale, ale Baszcza pamiętamy wszyscy. No nie wiem, fantastyczny obrońca, zresztą legenda. Bardzo długo grał w Wiśle i, i chciał tutaj po prostu grać do końca. Nie udało się, ale myślę, że podobnie tak jak, tak jak ja, jest on bardzo mile widziany.